Hej kochani, witajcie we Vlogmasie numer trzy. Powiem Wam, że no zaczyna to tak troszeczkę mm, gonić nam ten czas. Za chwilę będzie hej, witajcie we Vlogmasie numer dziewiętnaście. I ja powiem Wam, że zastanawiam się nad tym, dlaczego ten czas tak ucieka i to jest masakra. Pis- piszecie mi też w komentarzach um, pod filmami czy w wiadomościach, że jest znowu vlogmas, znaczy kolejny vlogmas, gdzie Wy jeszcze nadrabiacie e, vlogmas z tamtego roku, czy po prostu oglądacie po raz kolejny, a to już y, jest następny vlogmas dwa tysiące dwudziesty drugi. No powiem Wam, że ten czas leci, więc ja też postanowiłam e, trochę zadbać o siebie, trochę zwolnić, e, od pewnych rzeczy się odsunąć, które nie mają na mnie dobrego wpływu, które mnie mocno stresują, e, które nic nie wnoszą w moim życiu tak naprawdę poza stresem, więc chcę sobie to jakoś poukładać i też postanowiłam, że e, muszę właśnie tak zwolnić, wiecie, zatrzymać się, usiąść, przemyśleć parę kwestii, a nie iść z taką presją do przodu, bo wcale nic nie muszę, wcale nic nie trzeba. Trzeba i muszę to zadbać o siebie, o swój organizm, o swoją psychikę i takie mam ostatnio nastawienie i mam nadzieję, że to mi się też pomo- pomoże uwolnić od pewnych rzeczy, które no po prostu źle na mnie wpływają. I powiem Wam, że też czuję, że to się odbija na moim organizmie pod kątem zdrowia. Dzisiaj w nocy, słuchajcie, budziłam się chyba z dwa albo trzy razy. Taka przemarznięta, z jakimiś dreszczami, e, oczywiście nakryta po samą szyję. Michał się czasem ze mnie śmieje, że ja powinnam mieć śpiwór do spania, a nie kołdrę. No i tak rano wstałam i stwierdziłam, że może ja po prostu miałam jakąś gorączkę, e, bo nie pamiętam, żeby coś takiego mi się zdarzyło, więc jest to chyba totalne jakieś zmęczenie, e, zmęczenie <laughs> organizmu. Wzięłam sobie rano dwie polopiryny, zrobiłam sobie kawę, wzięłam prysznic, żeby się trochę, wiecie, tak obudzić, więc też zaraz będę szła suszyć włosy, ale robię sobie teraz śniadanie. I też powiem Wam, że nie mam jakiejś weny na Bóg wie co. Um, I mam smaka na zwykłe tosty z żółtym serem, z wędliną. Mam tutaj żółty ser z Biedronki, resztkę mojej ulubionej wędliny też z Biedry, tą prosciutto cotto. Uwielbiam tą wędlinę, ale mam też takiego zabawnego pomidora, zobaczcie. To jest pomidor z Biedronki. Nazywa się pomidor czekoladowy. No ma taki czekoladowy kolor, mam nadzieję, że będzie pyszny, słodziutki, więc dopijam drugą kawę, bo też jakoś, no mówię, nie mogę się, nie mogę się obudzić. Dopijam drugą kawę, robię sobie tosty, ogarnę się trochę i może jakoś będzie mi lepiej. Wysuszyłam, słuchajcie, włosy i mam dzisiaj jakiś good day hair. Naprawdę ładnie się ułożyły, takie są, zobaczcie, błyszczące. No bardzo ładnie. Cały czas używam tego szamponu, który Wam ostatnio pokazywałam, to jest ten z Yumi, ten nawilżający szampon do włosów suchych. Naturalne składniki, aloes i malina, to jest to i serdecznie Wam polecam. Powiem Wam, że chyba e, lepiej mi się sprawdza niż ten szampon z Neaboa. Chociaż one obydwa są bardzo fajne, te szampony, ale jakoś ten aloesowy, mam wrażenie, że te włosy są takie bardziej sypkie, takie właśnie, nie wiem, sprężyste, bardzo fajne. I wróciłam też do tej odżywki, którą też Wam kiedyś pokazywałam. To jest emolientowy Irys. Odżywka do włosów o średniej porowatości. W związku z tym, że ja by obcięłam większość um, tych blond włosów, tam może takie resztówki, o widzicie, gdzieś tutaj jakieś takie pasma zostały, ale to już też nie są te blond włosy z tych końcy, które były milion razy, e, wiecie, gdzieś tam tonowane, farbowane i one nie są takie zniszczone, więc, um, więc spoko. Bardzo fajna jest ta odżywka. Powiem Wam, że nawet widziałam, nie wiem teraz czy w Rossmannie, czy na cosibella kropka p l, już teraz nie pamiętam, ale jak znajdę, to Wam podlinkuję zestaw tych maseczek, bo są różne, jest emolientowa, jeszcze jakieś dwie są, teraz nie pamiętam, więc nie chcę Was wprowadzać w błąd, ale jak sobie czytałam opinię na temat tych maseczek właśnie z tej firmy ANWEN, o, to mają naprawdę fajne opinie. A wiecie, czasem jest tak, że mimo tego, że jedna maseczka nam się fajnie sprawdza, fajnie mieć taki zestaw trzech różnych masek, dlatego że każda daje coś innego i te włosy też jakby nie przyzwyczajają się do jednej maski, bo potem tak jest, że po jakimś czasie nie widzimy jakichś większych efektów, a tak coś pozmieniamy, to też te włosy nam, wiecie, naprawdę ładnie wyglądają. Ja lubię zmieniać, ja mam trochę, znaczy trochę, kilka maseczek mam, chociaż ostatnio poza tą e, mam jeszcze tą aloesową z Biedronki, no i tą aloesową miniaturkę e, z, też z Yumi. To jest ta odżywka do włosów niesfornych, mm, to jest aloes z gruszką, o, to jest taka, to jest w wersji miniaturowej, ale na stronie Yummy oczywiście macie um, pełnowymiarowy produkt i też jest bardzo fajna, ale tą Wam naprawdę gorąco polecam, ona jest w Rossmannie. I słuchajcie, nałożyłam sobie taką e, podstawową pielęgnację domową. E, na razie się nigdzie nie wybieram, więc nie smarowałam twarzy też tym nowym kremem na mróz i wiatr. E, ale chciałam Wam powiedzieć kilka słów na temat tego kremu. To jest Norel doktor Wilsz e, Atelo Kolagen. Zobaczcie, koniec kremu, właściwie może jeszcze na jedno użycie będzie. E, I jest to produkt, który jest dostępny w Douglasie. Całą tą markę możecie właśnie kupić w Douglasie. Te kosmetyki nie są drogie. Kremy zaczynają się, myślę, od osiemdziesięciu złotych do stu pięćdziesięciu, w zależności też jaka to jest linia. Jeżeli to jest anti-aging, coś takiego, wiecie, bardziej bogatego, no to wiadomo, że ten krem jest droższy, ale one często są też na promocjach i ten ostatnio kolagen był chyba za osiemdziesiąt dziewięć albo siedemdziesiąt dziewięć, teraz nie pamiętam, ale wiem, że żałowałam, że sobie nie zamówiłam, bo jakoś tak też nie zakodowałam, chociaż mam dużo kremów. Aktualnie testuję kilka różnych produktów, więc też nie chciałam, wiecie, znowu kupować e, i żeby znowu stał na, pół, na półce. Takim moim kolejnym postanowieniem na koniec roku jest właśnie to, żeby wykorzystać więcej, większość swoich kosmetyków No i testować coś nowego. Więc mam tutaj kilka właśnie takich, właściwie kilka, no dwa bym Wam pokazała dzisiaj Denka. Właśnie ten Atelo Collagen i ten spray z doktora Jarta, to jest Ceramid Cream Mist. I powiem Wam tak, że obydwie, obydwie, obydwa te produkty są super do skóry suchej i bardzo suchej. Ten Atelo Collagen tak wygładza, słuchajcie, skórę. Ona jest aż taka jedwabista, delikatna, taka macie wrażenie jakby, jakbyście dotykały jakiegoś jedwabiu, czyli coś takiego śliskiego, miękkiego, delikatnego. Rewelacyjny jest ten krem. Zresztą on tutaj mm, ma jakby w, w informacji, że jest kremem w takim właśnie Soothing Collagen Krem, czyli taki wygładzający, nawilżający krem i on najlepiej mi się teraz sprawdził przy mm, tej mojej cerze po dermapenie. Słuchajcie, puściłam pralkę, więc będzie nam tutaj troszeczkę pralka przeszkadzała, ale nadrabiam naprawdę, a w związku z tym, że może gdzieś pojedziemy, więc muszę puścić pranie, bo po prostu już się z kosza wszystko wysypywało. Także naprawdę bardzo fajny krem i też fajnie nadaje się pod makijaż, a zwłaszcza zimą, gdzie nie wiem czy lubicie, ale ja lubię mieć jednak taką naprawdę dobrze nawilżoną skórę, nawet pod dobrze nawilżający fluid czy jakiś krem B B, dlatego że przy bardzo suchej skórze jednak no, lepiej się mi sprawdza takie mocne nawilżenie. I powiem Wam, że nawet jak potem po całym dniu, bo wiadomo, gdzieś tam w pracy jest ogrzewanie, w domu jest ogrzewanie, no ta skóra też jakby oddaje sebum, co prawda sucha skóra w mniejszej ilości, ale jednak. I gdzieś ten makijaż się wyświeca w ciągu dnia, no bo jednak jest mocno nawilżona ta skóra i baza pod tym makijażem też jest mocno nawilżająca. To mimo wszystko wolę ten efekt niż takiej suchej, ściągniętej skóry. Zawsze można sobie w ciągu dnia, wiecie, gdzieś tam przypudrować tą cerę i, i ona jest taka fajna, napięta pod kątem takiego nawilżenia, taka miękka, naprawdę lubię taki efekt. A jeżeli chodzi o ten spray, słuchajcie, też już jest koniec. No i to był taki właśnie mój duet w pielęgnacji wieczornej po dermapenie. Najpierw sobie psikałam tą mgiełką, potem nakładałam ten Atelo Collagen z doktor... doktor Wilsz Norel, a to jest doktor Jart Plus. To mi się też bardzo fajnie sprawdzało, jak jeździliśmy z Michałem na nasze cotygodniowe wyjścia na saunę. Po prostu potem też po wyjściu z basenu psikałam sobie tym twarz. Ja w ogóle bardzo lubię takie produkty w sprayu, w mgiełce. Bardzo lubię. I na początku myślałam, że, jak, że ten produkt będzie na takiej zasadzie, wiecie, taki, że popsikacie tą mgiełką, zaraz to się wchłonie i trzeba będzie nałożyć mocno nawilżający krem, a tak wcale nie jest. Naprawdę powiem Wam, że ta mgiełka daje radę nawet jako taki um, etap pielęgnacyjny solo. Bardzo ładnie uspokaja skórę, zresztą jeden i drugi krem bardzo fajnie łagodzi właśnie takie podrażnienia. Tutaj, jak mówię, przetestowałam na bardzo podrażnionej skórze po dermapenie i bardzo, bardzo Bardzo, bardzo, tak, no bardzo, bardzo e, mi się to sprawdziło. Podlinkuję Wam e, pod filmem obydwa te produkty, może będą aktualnie w promocji. E, te doktor Jart produkty możecie też sobie kupić na cosibella kropka p l, na notino kropka p l, na pewno będzie troszkę taniej niż na, na stronie Sephory. Wiadomo, na Sephorze wszystko jest drożej. Powiesiłam pranie, a słuchajcie, pierze mi się następna pralka i nie przemyślałam sobie znowu tego, gdzie ja to powieszę, no ale trudno. Muszę tutaj ogarnąć i słuchajcie, czas pozbyć się tych jesiennych ozdób. <laughs> Więc zaraz to poskładam i te wrzosy całkiem fajnie się trzymają, nawet trochę, zobaczcie, tutaj urosły, więc nie wiem, wystawię je chyba na balkon. Mam nadzieję, że nic się z nimi nie stanie. Dajcie znać, czy wrzosy mogą zimować na balkonie, bo tak naprawdę i tak nie mam co z nimi zrobić, więc, więc zabieram się za <laughs> usunięcie jesiennego klimatu. Może też i jesienna handra razem z ozdobami sobie pójdzie precz stąd. To też w ogóle chciałam kupić wczoraj świeczkę jakąś fajną zimową, ale nic nie było, ale słyszałam od jednej wa- z Was, <laughs> że bardzo dużo fajnych świeczek jest w T K Maxie, właśnie z Yankee Candle, że są takie e, zimowe zapachy, może ze starych kolekcji, ale też są ładne i są niedrogie. Także odkurzacz już wyciągnęłam, zaraz zabieram się za porządki, chociaż takie ogólne ogarnięcie. E, no i zobaczę, może też przymierzę te poszewki e, czerwone, ale tak sobie teraz myślę, że Mm, któryś kolor tych poduszek będę musiała usunąć, bo nie mam tyle wkładów, więc zaraz sobie coś tu pokombinuję i na tą taką małą poduszkę, która tam jest, też bym musiała sobie kupić coś małego, świątecznego, albo po prostu w jakimś innym kolorze, bo to będzie mi się gryzło, więc zabieram się za ogarnianie. Zrobiłam sobie, słuchajcie, trzecią kawę dzisiaj, ale naprawdę czuję, że jakby się dało, to kawa dożylnie, jak ja to mówię. Pogoda dzisiaj nie jest sprzyjająca, więc zrobiłam sobie w tym moim nowym kubeczku, który Wam wczoraj pokazywałam we Vlogmasie, kubeczek z Home and You, taki wiecie właśnie zimowy, z Edunciem gdzieś tutaj był, o, <laughs> jest i Eddie. No i słuchajcie, nie miałam nic do kawy i przypomniało mi się, że mam masło orzechowe, które ostatnio kupiłam, całkiem o nim zapomniałam. To jest to Go On, ale nie pamiętam gdzie, chyba w Biedronce też je kupiłam. I to jest ta wersja crunchy. Jeżeli chodzi o masło orzechowe, musi być wersja crunchy, czyli z, trochę z orzeszkami, nie takie całkiem zmielone, coś musi chrupać. I zrobiłam sobie tosty. Normalne tosty na ciepło, posmarowałam masłem orzechowym, to pewnie będzie miało milion kalorii, ale trudno. I ja zawsze to, to masło orzechowe lekko dosalam. Czy to, nie wiem, właśnie do owsianki też lubię podbić smak trochę solą, czy właśnie na tost, na chlebek, czy na tortille, na wafle ryżowe. Słuchajcie, wafle ryżowe z masłem orzechowym i jeszcze na przykład z plasterki banana to jest w ogóle najlepsza słodycz ever. No, więc tak wygląda moje drugie śniadanie. E, idę trochę pomontować tego, co już dzisiaj od rana mm, nagrałam.
No i, i tak, chwila relaksu. Kochani, powiem Wam, że średnio się czuję i stwierdziłam, że zmierzę sobie temperaturę. Ehm, czy przypadkiem, wiecie, to nie jest jakiś wirusowy, czy to jest tylko jakieś przemarznięcie i przemęczenie. E, I widzicie, wyciągnęłam jeszcze drugi termometr, bo pierwszy mi pokazał trzydzieści siedem przecinek cztery, więc chciałam sobie to zweryfikować. Niestety drugi pokazał dokładnie tyle samo, więc to może być coś wirusowego, choćby z tego względu, że mam tą opryczkę, która jest coraz większa i już mam po prostu, wiecie, nerwy. Piję sobie tą kawę, w tym kubku kawa od razu inaczej smakuje. No i tak Wam mówiłam, trochę sobie tutaj montuję, tak żeby na bieżąco i nie zostawiać sobie wszystkiego na, na wieczór, no bo tak mówię, nie wiem, jak się będę czuła. Ale chciałam Wam też polecić mega fajny serial, Echa. Serial poleciła mi mama, to jest oczywiście Netflix. To jest miniserial, mm, nie pamiętam, ile tam jest do, dokładnie odcinków, no ale kilka. Natomiast każdy odcinek ma prawie godzinę, więc takie dłuższe oglądanie. Ja jestem na czwartym odcinku. Mega trzyma w napięciu, opowiada o historii um, dwóch bliźniaczek. Oczywiście to jest taki serial, um, trochę wiecie, taki thriller, więc jest zagadka do rozwiązania, trzyma w napięciu. Nie chcę Wam tutaj nic więcej mówić, nie chcę Wam podspoilerować, żebyście, wiecie, nie wiedziały, o co chodzi, bo wystarczy, że powiem właściwie dwie rzeczy i już, już nie będzie tego napięcia od samego początku, które trzyma. Także naprawdę mega fajny serial. Ja lubię właśnie, jak sobie pracuję na home office, puścić jakiś serial albo jakiś YouTube, żeby mi ktoś tam w tle <laughs> gadał. Muzyka mnie rozprasza, nie umiem się skupić. Muzykę bardziej lubię, tak wiecie, jak sprzątanie albo coś na tej zasadzie, ale jak się muszę skupić, to żebym nie czuła się taka samotna, nie lubię też takiej ciszy w domu, to włączam sobie jakiś serial właśnie albo YouTube i, i lepiej mi się od razu pracuje. No, także mam nadzieję, że ta polopiryna mi pomoże i zbije tą temperaturę, a jutro jak się już wyśpię, to wszystko będzie w porządku. Zobaczcie, jak się zrobiło pusto. Bez tych ozdób, bez tych wrzosów. Zostawiłam sobie na razie te mm, wiklinowe osłonki, bo mam w planach włożyć w nie betlejemskie gwiazdy, te kwiaty takie czerwone. Tylko muszę oczywiście <laughs> najpierw kupić i chyba jedną dam do sypialni. Jakoś zawsze tą sypialnię zaniedbuję, jeżeli chodzi o ozdoby świąteczne, więc w tym roku mam ochotę, żeby jednak tam też coś świątecznego się zadziało. Więc tutaj też będę kombinować jakieś ozdoby, tą gwiazdę. No, ale zobaczcie, jak przepięknie wyglądają te poduchy. Przepiękne są te poduszki. Powiem Wam, że jak na to patrzę, w życiu bym nie powiedziała, że to są poduszki za dwadzieścia dziewięć złotych, że jest to Sinsay. Wyglądają bardzo porządnie, bardzo ładnie. Mają przepiękny, właśnie taki głęboki, ciemnoczerwony kolor, taki moim zdaniem właśnie bardzo świąteczny. I wyeliminowałam ten grafitowy kolor poduszek. Po prostu tą grafitową ubrałam w tą czerwoną osłonkę. Tą poduszkę, która mi do niczego nie pasuje, schowam sobie do łóżka, po prostu nic na siłę.
No i zostawiłam te rude poduchy, myślę, że mają na tyle naturalny kolor, że się wpisują. Choinka też będzie z drewnianymi dodatkami. Tutaj jest teraz, wiecie, dużo tych takich drewnianych, wiklinowych elementów, więc do siebie będzie wszystko ładnie pasowało. No i tutaj też zagoszczą ozdobę, pod telewizorem też sobie tutaj coś poustawiam. Przypomniało mi się też, że w tamtym roku kupiłam takiego dużego skrzata, który sobie tutaj stał przy tych lampionach, przy telewizorze. Ale wszystko mamy w garażu, więc myślę, że po weekendzie już zaczniemy tak naprawdę ogarniać e, mieszkanie pod kątem e, wszystkich takich ozdób. Michał, słuchajcie, dzisiaj gotował obiad. <laughs> Co ugotowałeś?
Drwala.
Drwala też sobie wziąłeś?
No, tylko ja klasycznego.
A mi wziąłeś z żurawinką?
Tak.
O, a Dusiowi co wziąłeś?
Fryta.
<laughs> Frytę. Słuchajcie, no nie ma zimy, nie ma vlogmasu, nie ma grudnia bez drwala. Mówiłam wam ostatnio, że zjadłam ten klasyczny w tamtym roku i średnio mi smakował. Nie? Taki średni był. Więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie smakował ten z żurawiną. Dużo ludzi?
Odsłona. No.
Wszyscy na drwala?
Sporo ludzi. Chusteczki.
Głodny?
No.
Ja też.
Tylko nie wiem, który jest który.
<laughs>
Czekaj, co oni tu zaznaczyli?
Tu jest żurawina, widzisz, bo jest zaznaczone.
O, widzisz, to trafiłem. Ale mnie oszukali.
Dlaczego?
Jedne frytki dali.
No to dobrze. A, za... A kupiłeś dwie?
No tak, no dwa zestawy, nie?
Aha, ja nie chciałam frytek. Nie chciałam się aż tak tuczyć. A masz paragon?
O. No, gdzieś mam.
Ale słuchajcie, już mieliśmy kiedyś taką sytuację u nas w Maku, że też taka sytuacja była.
Tak.
I co wtedy było?
Wiesz co, napisałem maila i chyba zaprosili nas na frytki.
Aha, i pojechałeś beze mnie.
Nie, nie była. <laughs> Też nie była.
A wziąłeś klasycznego, tak?
Tak.
Też ci nie zaznaczyli, czy to jest klasyczny. Mam nadzieję, że chociaż będziesz mieć drwala takiego, jak zamówiłeś. Także słuchajcie, bo wtedy chyba też nagrywałam, że nas, nam czegoś nie, yy, nie zapakowali. Więc zaglądajcie, jak bierzecie na wynos. No bo w sumie zostaliśmy okradzeni.
Okradzę.
<laughs> Z frytek. No, wygląda zacnie.
To jest, zobacz, czy na pewno jest twój z żurawiną, nie? Bo ja się nie znam.
Powiem ci, że ja tu żurawiny nie widzę. Aha, jest, patrz.
A, jest.
Powiem wam, że masakra. Wygląda zacnie. Żurawina jest takim ciapkiem, gdzieś tam na, na dnie. I w tamtym roku wyglądał dużo lepiej. Nie masz, nie masz ten...
Ale zobacz, no może będzie smakować, tak wiesz.
A ile kosztuje ten drwal?
Dużo.
Dużo? Ile zapłaciłeś?
trzydzieści złotych kosztuje w zestawie, nie?
trzydzieści złotych? No. I to jeszcze z frytkami, których nie dostałeś.
Z frytkami. <laughs>
<laughs> A słuchajcie, dajcie znać, czy jedliście już w tym roku drwala.
Które Wam najbardziej smakuje? Bo... Aha, ty też masz klasycznego, dobra, bo coś mi się ubzdurało, że z kurczakiem.
Klasyczny.
A nie, klasyczny to, to taki klasyczny. No, także my jemy smacznego, że ktoś właśnie będzie z nami jadł. No i czekam na Wasze komentarze a propos drwala. Zaraz jak zjem, to Wam powiem, czy w tym roku ten z żurawiną był lepszy, czy jednak też nie skradł moich serc. Moich serc, mojego serca, naszych serc. <laughs> Kochani, wykąpałam się, jestem jakby co w ręczniku, wygrzałam się w wannie. Trochę mi lepiej, ale brakuje mi jakiejś mocy. Boję się, żebym właśnie przez noc i, i wiecie, do jutra nie rozłożyła się już całkiem. I kumpela mi właśnie napisała, że mm, takim specyfikiem dobrym na przeziębienie i szybko stawia na nogi jest mleko na ciepło, łyżka miodu i ząbek albo dwa czosnku. I przypomniało mi się, że moja babcia, e, ta z Zakopanego, kiedyś mi właśnie robiła takie różne e, specyfiki, w tym właśnie takie mleko na ciepło, tylko ona dawała do tego jeszcze łyżkę masła. Masła <laughs> nie mam w lodówce, ale właśnie się mi przypomniało, że takie coś naprawdę stawiało na nogi. Nie jest to zbyt dobra mikstura, ale mniejsza teraz o smak. Ważne, żeby coś po prostu postawiło mnie na nogi, więc zaraz, e, zaraz lecę do kuchni robić sobie tą miksturę. Ale słuchajcie, kupiłam ostatnio e, coś takiego. Mm, to jest organiczna woda brązująca do ciała z Lirene Coconut Water, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. E, więc chciałam sobie coś takiego przetestować. Ja nigdy nie używałam jakichś samoopalaczy, ja też nie mam jakiejś mega jasnej cery, ale tak sobie pomyślałam, że delikatnie się przybrązowić właśnie szyja, dekolt. E, potem wiecie, jak nałożymy sobie podkład, bronzer, to często tak jest, że jednak ten dekolt z szyją nam się odcina, więc psikam. Pierwszy raz będę to testować. Koleżanka mi mówiła, że nie, nie trzeba tego w ogóle, wiecie, zmywać. Wystarczy po prostu się popsikać, delikatnie to rozsmarować. Dobra, może na buzię też psiknę. Zobaczymy, czy jakieś plamy się nie porobią. Podobno nic się, podobno żadne plamy ani właśnie nic się nie robi. Więc jestem bardzo ciekawa, bo chodziłoby mi o taki bardzo naturalny, wiecie, taki delikatnie yy, nieblady efekt. Więc jak to mi się sprawdzi, to dam Wam znać. Dobra, mykam, ubieram się w piżamę, idę sobie zrobić tą miksturę yy, i zobaczymy, czy mnie postawi na nogi. A ja kończę tego vloga na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam też dużo zdrowia, bo dostaję od Was wiadomości, że Wy też jakieś takie przeziębione, niewyraźne albo z dzieciaczkami e, jakieś wirusowe historie też siedzicie w domu, także przesyłam Wam dużo ciepła, dużo zdrówka i widzimy się w kolejnym vlogmasie już jutro, więc pa pa!